Kłaniam się nisko, za mną Garfield. Jego ulubionym daniem jest lasagna, więc będzie właśnie bohaterem dzisiejszego odcinka. W moim wykonaniu lasagna jest sosem a la bolońskim oraz szpinakiem. To danie zawsze mi wychodzi, zawsze smakuje petarda, rozwala kubki smakowe, więc nie ma co się przeciągać, lecimy do mojej kuchni. Garfield już się ślini. Makaron lasagna. Dwa rodzaje mięsiwa, wieprzowina, łopatka 500 gramów, do tego polska wołowinka 350 gramów, część zrazowa, cebula, pasta pomidorowa, czosnek, sos Worcestershire, pomidory, pulpa, oliwa oraz przyprawy sól, pieprz oraz zmiksowana cebula suszona i czosnek. Oczywiście nie może zabraknąć świeżej bazylii i to jest część sosiwa. Oczywiście makaron no to nie będzie się gotował, nie bójcie się. Pierwszy krok, podsmażenie cebuli na oliwie z oliwek. Następnie dorzucę mięsiwo oraz łyżeczkę pasty czosnkowej. Jeżeli się mięsko podsmaży, dodam następnie resztę składników, ale to na bieżąco będę Was informował o tym. Mięsko pięknie podsmażone. Lubię właśnie takie proporcje, gdzie dominuje wieprzowina, tłuściejszy kawałek i do tego w kontraście wołowinka chuda. Część zrazowa jest idealna właśnie do sosu typu a la bolognese. Dodajemy teraz resztę składników. Łyżka pasty pomidorowej, puszka pomidorów krojonych drobno, passata pomidorowa, 3/4 butelki oraz jakieś 100 ml wody. Łyżka sosu Worcestershire bądź sosu sojowego, łyżka oregano suszonego, Przyprawiamy do smaku grubo zmielonym czarnym pieprzem, solą. Dodaję jeszcze więcej suszonego czosnku i suszonej cebuli. Kilka listków bazylii, szczyptę cukru, żeby trochę tej słodyczy też było. I zaraz to na palniku podgotuję, a następnie włożę do piekarnika na około 1,5 godziny. Gotujemy, aż zacznie bulgotać i następnie przekładamy garnek do piekarnika, gdzie temperatura będzie wynosiła 170 stopni. Po godzinie czasu zdejmiemy przykrywkę i podwyższymy o 20-30 stopni temperaturę. Szpinak kocha masło i czosnek. Po chwili szpinak straci swoją objętość, więc dorzucę kolejną partię. Sos beszamelowy będzie oczywiście na bazie masła, mąki pszennej, proporcje 6 łyżek masła, 6 łyżek mąki, jest to po 100 gramów. Około 700-800 ml mleka. Przyprawiać będę gałką muszkatołową, białym pieprzem, ale białego pieprzu nie mam, więc wezmę czarny, zwykły ziarnisty. I tyle. Zaczynamy od roztopienia masła. Ale się przykleiło. No, pyk. Wsypujemy mąkę pszenną 450 typ i robimy zasmażkę. Energicznie mieszamy. Nawet można sobie przymniejszyć jeszcze gaz. To jest moment. Zasmażka się robi w moment.
I teraz dolewamy mleczka stopniowo. I dalej energicznie mieszamy. Mieszamy, mieszamy, aż wszystko się, ale chlapie, aż się wszystko połączy. I znowu dolewamy. I mieszamy. Dawno beszamelu nie robiłem, ale to nie oznacza, że ma mi nie wyjść. Czynność powtarzamy, aż skończy się nam całe mleko. Doprawiamy solą, pieprzem czarnym, jeżeli macie to biały, i szczypta gałki muszkatołowa. Przykrywamy i zostawiamy. Zaraz składamy lasagne. Na dół wlatuje warstwa sosiwa, makaron, znowu warstwa sosiwa, znowu makaron, beszamel, szpinak, makaron, sosiwo. Makaron musi być cały przykryty. On się musi tutaj ugotować w tym. Beszamel. To jest oczywiście moja wariacja na temat lasagne. Mozzarella. Ostatnia warstwa sosiwa. Można tak sobie to rozbić. Znaczy o wiele lepiej by to wyglądało, jakbym miał idealną do tego brytwankę bądź naczynie. Ale takiego nie mam, więc sobie muszę radzić.
I ser. A na ser jeszcze więcej beszamelu. Potem jeszcze pod koniec pieczenia dam sera. To jest, musi być obficie, obficie. Pięknie wyrosła. Nawet w mniejszej brytwance wypłynęła, ale to nie szkodzi. 15 minut i można przejść do degustacji. Póki gorące, posypuję parmezanem jeszcze. 15 minut lasagna odpoczywała, aby łatwiej się to wszystko kroiło, więc pierwszy kawałek, jak to się mówi, najtrudniejszy. Oczywiście w domu jest hierarchia odnośnie kto dostaje pierwsze jedzenie. W naszym domostwie tak rządzi właśnie Nati. Więc specjalne naczynie dla dwuletniej kobietki. Kurde, już się rozwaliło. Nie! Nie martwcie się, ta porcja jeszcze będzie skonsumowana przez mamusię Natalii. Więc ten kawałek będzie akurat dla mnie i dla Was. Do prezentacji tak zwanej. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Mięsiwo aksamitne, szpinak tutaj też wydostał się na zewnątrz. Skorupka z mozzarelli i parmezanu. No idealnie, zaraz będzie konsumpcja. Pyszne. Już wiem, czemu Garfield uwielbiał lasagne. Najgorsze, co można zrobić w lasagne, to rozgotować makaron, że on się z beszamelem, z tym wszystkim w jedno zamieni. A tu jest wyczuwalny jako osobny składnik. Szpinak też fajnie tutaj się wyróżnia, wybija.
Jest to na pewno danie uzależniające. Oczywiście to można wszystko podgrzewać i wtedy jeszcze jest lepsze, bo się wytwarza taka serowa skorupka. Uwielbiam ją. Jak zwykle na koniec odcinku zapraszam do zostawienia subskrypcji, jeżeli tego nie robicie. Dodatkowo łapa do góry pod filmem, komentarz, co mam przygotować. Brzmi jak zdarta płyta, ale naprawdę takie aktywności pomagają mi w rozwoju i dotarciu do nowych smakoszy dobrego jedzenia. Dzięki za dzisiaj. Ja kończę jeść, biorę jeszcze dokładkę, więc widzimy się, nie wiem, tam za jakiś czas. Piona.